Przygotuj się na głębokie zanurzenie w wirze dynamiki władzy i gier umysłowych, gdy zagłębimy się w cenną manuskrypt, pożądaną zarówno przez sprytnych, jak i bacznie obserwujących. W tym tygodniu wnikamy w krainę dochodzenia i wykorzystywania potajemnego sztucznego wpływu 48 praw władzy autorstwa Roberta Greena. Dzięki swojej notoriuskiej reputacji wśród elity Hollywood i osób zaszytych w murach zakładów karnych, ta książka wywołuje niewątpliwe zainteresowanie. Ale dlaczego, pytasz? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Wyobraź sobie, że słuchasz audiobooka i witają cię dobiegające z głośników upiornie brzmiące tło muzyczne oraz narracja, której głos sprawia, że dreszcz przechodzi ci po plecach. Wydaje się niebezpieczne, prawda? Tak właśnie jest towarzyszy aura wokół 48 praw władzy. Istnienie tej książki wynika z konieczności. Wyobraź sobie Roberta Greena, wówczas walczącego pisarza w mieniącym się, lecz często bezwzględnym Hollywood, otoczonego ludźmi, których mistrzowskie umiejętności manipulacji nie miały sobie równych. Przekształcając taktyki używane przeciwko niemu w neutralny podręcznik władzy, Greene napisał instrukcję rozpoznawania i stosowania zasad władzy lub obrony przed nimi. Zacznijmy od pierwszego przykazania: nigdy nie przysłaniaj mistrza. To subtelna sztuka zrozumienia swojego miejsca w układzie planetarnym wpływu. Jak planety obracające się wokół Słońca, upewnij się, że nie przyćmiewasz tych, którzy są ponad tobą, zwłaszcza tych, którzy podpisują twoje czeki. Weźmy na przykład studenta mojej uczelni, Jacksona, bystrą głowę z ostrymi opiniami, które spowodowały, że zderzył się z naszym równie bystrym profesorem. Wynik: negatywna ocena na jego świadectwie. Dlaczego? Ponieważ odważył się przyćmić mistrza i poniósł konsekwencje swojego skaleczonego ego. Inna złota reguła: mów zawsze mniej, niż jest to konieczne. Milczenie może być twoim najgroźniejszym sojusznikiem, zamieniając przerwy w partię szachów, w której każdy ruch się liczy. Miałem kiedyś szefa, którego pokerowa twarz mogła zburzyć góry. Posługiwała się ciszą jak mieczem, trzymając swoje karty blisko, podczas gdy ja, niewtajemniczony giermek, nerwowo trajkotałem. To prosty trik, ale niezwykle skuteczny. Słowa mają znaczenie, pozwól innym wyjawić swoje strategie, podczas gdy ty czekasz z uśmiechem Mony Lisy. A co powiesz na wytężenie sił innych w celu wykonania pracy za ciebie, a następnie przywłaszczenie sobie owoców zwycięstwa? Zainspiruj się przypadkiem Thomasa Edisona i jego patentów, nie wszystkie wynalazki pod jego nazwiskiem pochodziły z jego własnej genialności. Nie, wiele z nich powstało dzięki wytężonej pracy innych osób, pracujących w zakulisach, podczas gdy mistrz elektryczności błyszczał w świetle reflektorów. W dzisiejszym świecie to równie powszechne, ghostwriterzy piszący bestsellery, autorzy hitów popowych czy innowatorzy działający w ukryciu.
Pracuj mądrze, nie ciężko i ciesz się uznanie. Zastanów się nad niebezpieczną grą obecności i nieobecności, wykorzystaj nieobecność, aby zwiększyć szacunek i honor. Pamiętasz pandemonium, które zapanowało, gdy Blink 182 zeszli ze sceny i zniknęli z oczu? Ta luka wdarła się w kolektywną pamięć fanów punka i rocka, wzmocniła legendę zespołu. Gdy powrócili, pragnienie ich muzyki pomnożyło się dziesięciokrotnie. Nieosiągalność jest towarem samym w sobie. Ale ostrożność jest kluczowa dla tych, którzy dopiero rozpoczynają swoją podróż, widoczność jest niezwykle ważna. Bądź wszędzie, dopóki nie osiągniesz zenitu, w którym twoje krótkotrwałe zniknięcie wzbudza dreszcze tęsknoty w tłumach. Skoncentruj swoje siły, deklaruje prawo 23. Odkryj swój tłusty byk, złotą krowę i skieruj wszystkie wysiłki w jego kierunku. To tak jak skupienie promieni słonecznych za pomocą szkła powiększającego na wywołanie ognia. W fali zadań wybierz te 20%, które przyniosą 80% rezultatów. Może to być tworzenie treści lub nawiązywanie kontaktów. Nie tracaj energii na drobiazgi, wykorzystaj swoją tłustą krowę i obserwuj, jak trawa wokół ciebie robi się bujniejsza. Nie miej za darmo, innymi słowy, nie ufaj darom, które przychodzą bez kosztów, gdyż często kryją one pułapkę lub ukrytą zobowiązanie. Świat opiera się na wzajemności, ale drgania hojności często rezonują z ukrytymi motywami. Bądź ostrożny wobec ręki, która karmi bez oczekiwania zapłaty, ponieważ prawdopodobnie trzyma rachunek za plecami. Nie ma czegoś takiego jak darmowy lunch w restauracji władzy. Jeśli chodzi o dziedzictwo, zwróć uwagę na ostrzeżenie przed wchodzeniem w czyjeś wielkie buty. Dąż do tego, aby wytyczyć własną ścieżkę, nie tkwi w cieniu lub nie ulegaj narracji, której nie stworzyłeś. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, zwłaszcza dla tych, którzy wchodzą w role, które kiedyś zajmowali olbrzymi. Jeśli to możliwe, wybierz przedwieczorny świt zamiast podążać za oszałamiającym zachodem słońca. Podsumowując tematykę władzy, perswazji i tańca dominacji, pamiętaj o złożoności świata wpływu ukazanej na tych stronach. Zdobywanie wiedzy na temat tych praw daje ci zbroję i broń, ale roztropne ich stosowanie zapewnia, że korzystasz z nich z honorem, a nie z małostkowością. Mojej grupie inteligentnych widzów radzę, abyście szczegółowo przeanalizowali te przykazania przedstawione przed wami. Które z nich rezonują? Które wzbudziły w tobie sprzeciw? Jeśli ta ogromna wiedza strategiczna wzbogaciła twoje zrozumienie, rozważ wyrażenie swojej wdzięczności czymś więcej niż tylko polubieniem czy udostępnieniem. Twój gest, adekwatny do wartości, jaką zyskałeś, może być wyrażony poprzez datki, link czeka w opisie. I zanim spadnie ostateczna kurtyna, zachęcam Cię do kliknięcia przycisku subskrypcji, włączenia powiadomień i dołączenia do tej społeczności, gdzie sprytni, bystrzy i ambitni zbierają się, aby wspinać się na szczeble sukcesu. Robiąc to, otwierasz skarbnicę wiedzy i możliwości, która czeka w naszej społeczności. Teraz pozostawiam Cię z pytaniem, jakie manewry z naszej dzisiejszej dyskusji wplatasz w tkankę swojego losu? Poruszaj się z rozwagą, a niech Twoja władza będzie sprawiedliwa, a wpływ szerokiego zasięgu.
Do następnego razu, żyj pełnią życia, ruszaj do przodu, a niech Twoja podróż będzie wspaniała. Witajcie, panowie. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jaka książka mogłaby odmienić wasze relacje z innymi i wzmocnić waszą komunikację interpersonalną? Przyjrzyjmy się 5 językom miłości Gary'ego Chapmana. Nie jest to tylko dla par, ale dla każdego, kto pragnie poprawić swoje relacje z przyjaciółmi, kolegami i znajomymi. Pozwólcie, że wzbudzę waszą ciekawość scenariuszem. Wyobraźcie sobie odkrycie, że sekret utrzymania głębokich i znaczących relacji nie tkwi w wielkich gestach, ale w zrozumieniu fundamentalnego konceptu języków miłości. Chcecie dowiedzieć się więcej? Przygotujcie się na podróż w głąb ludzkich relacji. Spójrzmy prawdzie w oczy, wszyscy byliśmy tam, zastanawiając się, dlaczego pomimo naszych najlepszych starań, nasze relacje czasami wydają się tracić życie. Pomyśl o baku miłości w Twoim związku jak o wskaźniku oleju w samochodzie, bez regularnych uzupełnień cały system może zawiódł. Niemniej jednak, zdumiewające 40% pierwszych małżeństw kończy się rozwodem, a następne coraz częściej podążają tą samą drogą. Dlaczego? Może dlatego, że nasze emocjonalne zbiorniki miłości są puste. Ludzkie więzi są skomplikowane. Od najmłodszych lat polegamy na opiekunach nie tylko dla przetrwania, ale także dla emocjonalnego odżywiania. Więc gdzie gubimy tę właściwą ścieżkę? Być może nasza interpretacja romansu jest zniekształcona przez fikcję, a nie przez fakt. Zakochanie się i utrzymanie miłości to dwie różne rzeczy. W oczach Chapmana oszałamiająca faza zakochania się nie równa się prawdziwej, trwałej miłości. To nie jest świadomy wybór ani nie wymaga wysiłku i rozwoju osobistego, co stanowi fundamenty prawdziwej miłości. Kiedy początkowa zapał opada, zastanawiasz się, co poszło nie tak, ale to dlatego, że zauroczenie jest tymczasowe, podczas gdy miłość to trwałe zobowiązanie. Aby odblokować potencjał trwałej miłości, konieczne jest poznanie języka miłości swojego partnera, a według Chapmana jest ich 5. Podobnie jak dialekty mogą utrudniać komunikację, tak samo mówienie w różnych językach miłości może prowadzić do niezrozumienia i niedosytu. Poprzez identyfikację i zrozumienie tych języków możemy zapełnić luki, które sprawiają, że czujemy się niedocenieni i źle zrozumiani. Pierwszym językiem jest jakość czasu, bardziej o zaangażowaniu i obecności niż o ilości spędzonego czasu. Chodzi o pełną uwagę i znaczącą interakcję. Aby przyjąć ten język, rozważ regularne randki lub uczestnictwo w głębokich rozmowach, wykorzystując narzędzia do pobudzania dyskusji. Kolejnym jest słowa afirmacji, sztuka wyrażania uczucia i docenienia wypowiadanymi słowami. Szczere komplementy mogą mieć głęboki wpływ na osobę, której język miłości to werbalna afirmacja. Oferuj chwalenie poparte prawdziwymi powodami lub publicznie uznaj ich osiągnięcia, aby wywrzeć trwałe wrażenie. Dla niektórych osoba otrzymująca dary symbolizuje miłość. Chodzi o to, że nie chodzi o materializm, ale o troskę ukrytą za gestem.
Ważne daty powinny być wyryte w Twojej pamięci, jeśli jest to język miłości Twojego partnera. Rozważ utworzenie listy rzeczy, które lubi, jako potencjalne pomysły na prezenty. Czyny przemawiają dla tych, którzy cenią czyny bardziej niż słowa. Zrobienie czegoś z myślą o drugiej osobie, na przykład pomoc w czynnościach domowych lub załatwianiu spraw, to potężny sposób wyrażenia troski. Fizyczny dotyk to ostatni język. Wykracza on poza intymność i obejmuje gesty czułości, takie jak uściski i trzymanie za ręce. Dotyk jest prymarną potrzebą i jego brak może mieć takie same szkodliwe skutki, jak zaniedbanie. Teraz pewnie się zastanawiasz, który to jest mój język miłości? W książce Chapmana i online znajdują się kwestionariusze, które pomogą Ci to ustalić. Zrozumienie swojego języka miłości może być odkrywcze i może pomóc w tym, jak dajesz i otrzymujesz uczucia. Ale oto kolejny element, miłość to ostatecznie wybór. To więcej potu niż blasku. Prawdziwa praca zaczyna się po zakończeniu rozstania po fazie miesiąca miodowego. Pielęgnowanie tego zbiornika miłości to trwałe wysiłki. Realistyczne oczekiwania w związku pozwalają na prawdziwe, trwałe relacje. Więc który język miłości rezonuje w tobie? Czy pragniesz słów afirmacji, czy najbardziej czujesz się połączony poprzez czyny? Może to czas jakości, który wypełnia twój zbiornik? Skomentuj poniżej swoje spostrzeżenia. Jeśli szukasz możliwości zagłębienia się w swoje wnętrze, dlaczego nie sięgnąć po e-book 11 pytań, które zmienią twoje życie, dostępny od razu po tym filmie? Zanurz się wewnętrznie, panowie, i wzbogać swoje podejście do życia. Kończąc tę podróż, zawsze pamiętajcie, że relacje są tak samo o dawaniu, jak i odbieraniu. Dołączcie do mnie w przyszłym tygodniu po więcej spostrzeżeń, temat może być zaskoczeniem. Jeśli czerpniecie cenne informacje z tej rozmowy, rozważ pokazanie swojego uznania poprzez napiwek, który znajdziesz w linku poniżej. Każda drobna pomoc w tworzeniu treści, które wzbogacają nasze życie, jest cenna. Jak zawsze, celujcie wysoko, panowie, nie tylko egzystujcie, ale żyjcie. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień, aby podnieść jakość swojego życia z każdym filmem. Do następnego razu, żyjcie z celem. Bullet points of additional advice: regularly check in with your partner to assess the state of your love tank. Prioritize spending quality time together. Plan special date nights to keep the spark alive. Engage in deep conversations and listen attentively. Use conversation prompts or questions to keep discussions meaningful. Practice active listening to show your partner that you value their words. Give sincere compliments to your partner regularly. Show appreciation for your partner's achievements publicly. Remember important dates and occasions for gift giving. Keep a list of your partner's preferences and interest for future gift ideas. Offer to help with household chores or errands to show care and support.
Be mindful of physical touch and make gestures of affection regularly. Take the love language quiz to discover your own and your partner's love language. Communicate with your partner about your own love language and how you prefer to receive love. Make a conscious effort to meet your partner's love language needs. Understand that love is a choice and requires ongoing effort and commitment. Manage expectations in your relationship to avoid disappointment and frustration. Be realistic about the ups and downs of maintaining a long-term relationship. Take responsibility for your own happiness and self-growth. Practice self-care to ensure you can show up fully in your relationships. Seek professional help or counseling if you are struggling in your relationship. Take time to reflect on your own actions and how they may impact your partner. Continuously work on improving your communication skills. Be open to feedback and constructive criticism from your partner. Focus on building emotional intimacy and connection with your partner. Practice forgiveness and let go of past grievances. Find ways to keep the romance alive in your relationship. Remember that love is a journey, and it requires ongoing learning and growth.